Grupa Azoty. Główny partner polskiego narciarstwa.
Kuba, no chyba mało kto sądził, że tak szybko wrócisz do Pucharu Świata i do rywalizacji na najwyższym poziomie już w tym sezonie.
No ja też szczerze powiedziawszy nie myślałem, że tak szybko mi się to uda. Bardzo się z tego cieszę. Też do końca mieliśmy obóz w Ramsau i dopiero tam dowiedziałem się, że tutaj przyjadę, ale jak widać myślę, że warto było tu przyjechać. No, skok fajny i jest okej.
Wydajesz się tak rozkręcać wręcz ze skoku na skok.
No mam taką nadzieję. Ten teraz ten skok już był taki naprawdę fajny, ale tam jeszcze, jeszcze jest wiele do poprawy. Myślę, że jutro jeszcze jest drużynówka i, i tam też będzie okazja skoczyć. I myślę, że na niedzielę już powinno być naprawdę dobrze.
To właściwie dopiero twój, twój drugi występ w Pucharze Świata. Czy, czy to jest jakieś dla ciebie szczególne wyróżnienie? Jakoś inaczej się czujesz tutaj niż z kontynentalnym?
Yy, szczerze powiedziawszy, to się nad tym nie zastanawiałem i, i myślę, że nie będę się nad tym zastanawiał. Po prostu muszę skakać swoje skoki i wtedy, wtedy wynik, myślę, dobry wynik też przyjdzie.
Jutro z kolei pierwszy konkurs drużynowy w życiu. To chyba <laughs> też coś szczególnego. Czy to jakoś inaczej podchodzisz do takich zawodów, czy, czy tak samo jak do indywidualnych?
No dokładnie, a nawet, nawet o tym nie pomyślałem, że to będzie mój pierwszy konkurs drużynowy, także podchodzę tak samo jak do każdych zawodów, czyli normalnie zrobić swoje i na jak największym luzie.
Czy jak teraz skaczesz, to jeszcze cokolwiek z tej kontuzji czy pozostałości po rehabilitacji zostało, czy teraz już w ogóle o tym nie myślisz i jesteś w stu procentach zdrów?
No jest tak, że na przykład czasami, jak teraz mieliśmy w Ramsau treningi, to tam mieliśmy pięć treningów pod rząd na skoczni i wtedy trochę czułem to kolano. No niestety tak, tak chyba jeszcze będzie przez jakiś czas, ale jak na przykład skaczę, to już nie czuć tego w ogóle, ale myślę, że to też trochę przez adrenalinę i no jak skaczę, to tego nie czuję w ogóle.
A zauważasz, żebyś zmienił jakoś technikę, czy skaczesz troszeczkę inaczej niż wcześniej?
No na pewno wcześniej chyba lepiej trochę skakałem i teraz dążę do tego, żeby skakać tak jak sprzed tej kontuzji. No ten dzisiejszy skok był naprawdę już fajny, taki, który, z którego jestem, mogę tak powiedzieć, w końcu jestem taki naprawdę zadowolony i będę dążył dalej do tego, żeby skakać jak najlepiej.
A jak ci się podoba tu w Willingen ten obiekt i w ogóle miasteczko, atmosfera?
Bardzo fajnie, skocznia to jest największa skocznia taka normalna, yy, czyli największa, na jakiej yy, miałem okazję skakać, także naprawdę atmosfera jest super i wszystko jest okej.
No to dziękuję i będziemy trzymać kciuki za dobry występ jutro.
No, dziękuję i nie dziękuję.